Wydawnictwo Homo Dei dwa tysiące dziesiąty. Eschatologia współczesna dla duszpasterzy i katechetów. Ksiądz Lucjan Balter. Pallotyn. Wybrane fragmenty. Godne uwagi i odnotowania w tym miejscu mogą być z pewnością słowa Księgi Mądrości, wyrażające głęboką wiarę w dobroć i opatrzność Boga. Nad wszystkim masz litość, bo wszystko w Twej mocy i oczy zamykasz na grzechy ludzi, by się nawrócili. Miłujesz bowiem wszystkie stworzenia, niczym się nie brzydzisz, co uczyniłeś, bo gdybyś miał coś w nienawiści, nie byłbyś tego uczynił. Jakżeby coś trwać mogło, gdybyś ty tego nie chciał? Jakby się zachowało, czego byś nie wezwał? Oszczędzasz wszystko, bo to wszystko Twoje, Panie miłośniku życia. Księga Mądrości, rozdział jedenasty, wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego. Czy zatem Bóg, który stworzył cały wszechświat dla ukazania ludziom swej dobroci i chwały, miałby go zniszczyć? Po co i dlaczego? Owszem, Pismo Święte niejednokrotnie wspomina o takiej czy innej zagładzie spowodowanej, a ściślej dopuszczonej przez Boga, ale dotyczy ona przeważnie konkretnych dzieł ludzkich, miast, na przykład Sodoma i Gomora, budowli, wieża Babel, albo samych grzeszników nie dających żadnych oznak pokuty i chęci nawrócenia, na przykład biblijny potop, a nie dzieł samego Boga. Znamienna jest w tej kwestii odnotowana bardzo dokładnie w pierwszej Księdze Królewskiej nie tylko siedmioletnia budowa wspaniałej świątyni jerozolimskiej i wzniesiona do Boga przez Salomona znakomita modlitwa związana z poświęceniem i oddaniem jej Bogu, otwierająca wrota tejże świątyni również dla cudzoziemców i przybyszów, ale także fakt, iż Pan ukazał się Salomonowi po raz drugi, odkąd dał się mu widzieć w Gibeonie, i przemówił do niego: Wysłuchałem Twoją modlitwę i Twoje błaganie, które zanosiłeś przede mną. Uświęciłem tę świątynię, którą zbudowałeś dla umieszczenia w niej na wieki mego imienia.
Po wszystkie dni będą na nią skierowane moje oczy i moje serce. Ty zaś, jeżeli będziesz postępował wobec mnie, jak postępował twój ojciec Dawid, w szczerości serca i uczciwości, wypełniając wszystko, do czego cię zobowiązałem, jeżeli będziesz strzegł moich praw i nakazów, to na wieki utrwalę tron twego królowania nad Izraelem, jak przyrzekłem niegdyś twemu ojcu Dawidowi, mówiąc: nie będzie ci odjęty potomek na tronie Izraela. Ale jeżeli zupełnie odwrócicie się ode mnie, wy i wasi synowie, i nie będziecie przestrzegali moich poleceń i praw, które wam dałem, oraz zechcecie pójść i służyć obcym bogom i będziecie im oddawać pokłon, to wytępię Izraela z powierzchni ziemi, którą im dałem, a świątynię, którą poświęciłem memu imieniu, odtrącę od mego oblicza. Izrael zaś będzie przedmiotem przypowieści i pośmiewiska u wszystkich narodów, a świątynia ta będzie zrujnowana. Każdy przechodzący koło niej będzie z grozą przejęty i zagwiżdże szyderczo. Gdy będą pytać, dlaczego Pan tak uczynił temu krajowi i tej świątyni, odpowiedzą: dlatego, że opuścili Jahwe, Boga swego, który wyprowadził ich przodków z ziemi egipskiej, a upodobali sobie innych bogów oraz im oddawali pokłon i służyli. Dlatego Pan sprowadził na nich całe to nieszczęście. Pierwsza Księga Królewska, rozdział dziewiąty, wersety od drugiego do dziewiątego. Chodzi tu oczywiście o pierwszą świątynię Salomonową, której zniszczenie, ale i odbudowę zapowiadali prorocy, a zwłaszcza Ezechiel, potem zaś Aggeusz i Zachariasz. Ta odbudowana już przez Heroda Wielkiego świątynia stanowiła samo centrum kultu religijnego za czasów Jezusa, który mocą swej boskiej władzy zastąpił jednak liczne dawne, składane w niej codziennie krwawe ofiary, jedną, jedyną ofiarą ze swego życia, stając się miłosiernym i wiernym arcykapłanem wobec Boga dla przebłagania za grzechy ludu. List do Hebrajczyków, rozdział drugi, werset siedemnasty. Siłą rzeczy ta stara świątynia stała się więc już zbędna, niepotrzebna. Takiego bowiem potrzeba nam było arcykapłana, świętego, niewinnego, nieskalanego, oddzielonego od grzeszników, wywyższonego ponad niebiosa, takiego, który nie jest obowiązany jak inni arcykapłani do składania codziennej ofiary najpierw za swoje grzechy, a potem za grzechy ludu.
To bowiem uczynił raz na zawsze, ofiarując samego siebie. Prawo bowiem ustanawiało arcykapłanami ludzi obciążonych słabością. Słowo zaś przysięgi, złożonej po nadaniu prawa, ustanawia Syna doskonałego na wieki. List do Hebrajczyków, rozdział siódmy, wersety od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego. Gdyby go jego rodacy przyjęli, Jezus nie wygłosiłby zapewne omawianej mowy eschatologicznej, gdyż świątynia mogłaby chyba nadal służyć Bogu, choć w innej już niewątpliwie formie. Jej kompletne zniszczenie przez Rzymian, zapowiedziane z takim bólem przez Jezusa, jest więc niewątpliwie widzialnym znakiem kresu czasów, końcem świata ówczesnego i zarazem symbolicznym początkiem nowego. Autor listu do Hebrajczyków nie pozostawia w tym względzie cienia wątpliwości, gdy w rozdziałach dziewiątym i dziesiątym ukazuje całą niedoskonałość dawnego kultu i świątyni, zestawiając ją z osobą i dziełem Jezusa Chrystusa oraz akcentując przy tym mocno, iż przez sam układ tamtej świątyni pokazuje Duch Święty, że jeszcze nie została otwarta droga do miejsca świętego, dopóki istnieje pierwszy przybytek. List do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, werset ósmy. To dopiero Chrystus, zjawiwszy się jako arcykapłan dóbr przyszłych, przez wyższy i doskonalszy i nie ręką, to jest nie na tym świecie uczyniony przybytek, ani nie przez krew kozłów i cielców, lecz przez własną krew wszedł raz na zawsze do miejsca świętego, zdobywszy wieczne odkupienie. I dlatego jest pośrednikiem nowego przymierza, ażeby przez śmierć poniesioną dla odkupienia przestępstw popełnionych za pierwszego przymierza, ci, którzy są wezwani do wiecznego dziedzictwa, dostąpili spełnienia obietnicy. Problematyczna jest również kwestia podanych najpierw przez samego Chrystusa, a potem przez świętego Pawła znaków, mających poprzedzać kres dziejów świata i związaną z nim ściśle paruzję Chrystusa. Odnosi się bowiem wrażenie, że niektóre z nich wciąż trwają albo często się powtarzają, jak na przykład trzęsienia ziemi, klęski głodu, powodzie, prześladowania chrześcijan, ciąganie ich przed sądy i zabijanie ze względu na wyznawaną przez nich wiarę w Jezusa i tak dalej. Przypatrzmy się przeto bliżej temu, co teologowie i egzegeci mówią na ten temat.